Szczęść Boże, witam. Dziś porozmawiamy sobie na temat wspólnoty. Myślę, że tak co piątek będziemy, przynajmniej póki trwa pandemia, a może i później też, prowadzić sobie takie spotkania na różne tematy i omawiać sobie jakieś takie definicje około chrześcijańsko-kościelne. A więc czym jest wspólnota? Po co to komu, komu to potrzebne, dlaczego? Jak pewne panie mawiały. Dobrze, pierw chciałbym, żebyśmy sobie rozróżnili, czym się różni grupa od wspólnoty. No, tych rozróżnień można znaleźć pełno i w zależności od tego, <laughs> jakie definicje się poda oczywiście. Każdy musi sobie jakoś świat swój własny zdefiniować. Fajnie byłoby, żebyśmy wszyscy definiowali tak samo. No nic. Ale wspólnota moim zdaniem różni się od grupy tym, że ma mocniejsze relacje. Już pal licho oczywiście wspólnota w rozumieniu katolickim, chrześcijańskim. Bardziej chodzi mi teraz o takie ogólne pojęcie, czym się różni wspólnota od grupy. Grupa to na przykład załóżmy klasa rówieśnicza w szkole podstawowej, załóżmy, czy gimnazjum. Nie ma gimnazjów już teraz. No w każdym razie jest to klasa na przykład. A wspólnota? Często w klasach się tworzą takie grupki. To już są prawie wspólnoty, załóżmy, nie? To są tacy ludzie, którzy po prostu są bardziej zżyci ze sobą. No, to są przyjaciele. Wspólnota jest właśnie czymś bliższym niż zwykłe koleżeństwo. <laughs> Wspólnota dzieli jakiś wspólny cel, jakieś wspólne pasje, ale nie jest to tak, że tylko dlatego, że robią coś razem, to są wspólnotą, tylko <laughs> że robią to samo, to są wspólnotą, tylko dlatego, że robią coś razem. W sensie rozróżnijmy, że jak ktoś robi coś z kimś, bo robią to samo. Kurczę, trudno to teraz wytłumaczyć w taki sposób na same słowa. Chodzi o to we wspólnocie, że robicie coś razem. A w grupie nie chodzi o to, że razem, tylko że to samo. Nie? Dobra. Więc mamy takie rozróżnienie wspólnoty. Wspólnota też sama siebie napędzać powinna, nie? Jeśli jesteście we wspólnocie, to się razem, poza tym, że macie w ogóle większe relacje, to się wszystko tak fajnie przenika, nie? Że każdy z każdym pogada, że to są przyjaźnie. Czasem też się nie lubicie, ale mimo to się kochacie, nie? Właśnie to nas odróżnia od zwykłych grup, że łączy nas jakaś większa relacja. No, czyli relacja, cel i to, że wszystko robimy wspólnie, nie? Zaraz zobaczymy, co Biblia mówi na temat wspólnot. Myślę, że od Biblii powinniśmy zacząć. Zatem przejdźmy sobie do Biblii. Gdzieś tutaj mam.
Teraz trochę będzie czytania. Dobra. Efezjan, rozdział 4. Czwarty jest. Okej, dobra. To zaczniemy, co prawda nie od tego, co <laughs> chciałem, ale będzie od tego. Zachęcam was zatem ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, do jakiego zostaliście wezwani z całą pokorą i cichością, z cierpliwością znosząc siebie nawzajem w miłości. Podkreślam, znosząc siebie nawzajem w miłości. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliście wezwani do jednej nadziei, jaką daje wasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich, który jest i działa. Ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Widzicie, poza tym, że oczywiście trzeba się znosić w miłości nawzajem, co czasem jest trudne, to jest też tutaj dużo o jedności, że wszyscy razem tworzymy jedno ciało. Teraz już tutaj mówimy bardziej o wspólnocie chrześcijańskiej, ale generalnie chodzi o to, że wspólnota jest jednością, nie? A wspólnota chrześcijańska jest jednością w Chrystusie. Przynajmniej tak powinno być. Dobra, lecimy dalej. Dzieje, drugi rozdział, 42 werset do 47. Tutaj nie wspomniałem wcześniej, to był czwarty rozdział, wersety 1 do 6 Efezjan, a teraz idziemy w Dzieje Apostolskie. Drugi rozdział, 42 werset 47. No to jest taki najbardziej sztampowy, <laughs> nie no, głupio tak mówić o Piśmie Świętym, ale to jest taki najczęściej przywoływany fragment Pisma Świętego przy omawianiu, czym jest wspólnota. To jest o życiu pierwotnego Kościoła. Trwali oni w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwach. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, którzy uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, spożywali posiłek w radości i prostocie serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im codziennie tych, którzy dostępowali zbawienia. Co tutaj mówi nam Kościół, no. Biblia o O tym, jak wyglądała pierwsza wspólnota Kościoła, czyli jak powinna wyglądać tak naprawdę dobra wspólnota Kościoła. Otóż są tutaj takie chyba cztery wyróżniki tego, co sprawia, że jest wspólnotą. Trwali oni w nauce apostołów. To jest pierwsze, nie? Pierwsze. Trwali w nauce apostołów. Jak to rozumieć? No. Fajnie jest, jeśli wspólnotę spaja jedna nauka apostołów. Też wiadomo, każdy może być na różnym etapie tej nauki i każdy może nie z wszystkim się zgadzać, ale chodzi o jeden cel. Każdy też do tego celu może mieć inną drogę, prawda? Tylko że idziemy razem. W ogóle ostatnio papieże lubią podkreślać ten taki dobry wpływ towarzyszenia. Zresztą nie tylko papieże, wszyscy duchowni mówią o tym, że wszyscy powinniśmy sobie towarzyszyć, nie? No i to też jest dobra wspólnota. To też sprawia, że wspólnota jest dobra, kiedy ludzie sobie nawzajem towarzyszą, nie? Dobra, lecimy dalej, bo <laughs> odbiegłem od tematu. I we wspólnocie w łamaniu chleba. W łamaniu chleba. Ludzie myślą, że to nie jest ważne, w sensie jedzenie wspólne, wspólne posiłki, celebrowanie tych posiłków, nie? Bo jak to polega na tym, że ja sobie zrobię zupkę chińską, ktoś tam sobie zje kanapkę i no zjedliśmy obiad razem, bo akurat przebywaliśmy w tym samym pomieszczeniu na przykład, <laughs> albo gorzej jeszcze, tylko w budynku <laughs> i tak na tym wtedy polega nasze wspólne celebrowanie jedzenia. Przy czym trzeba celebrować to, że Bóg daje nam kolejny dzień i daje nam kolejny chleb powszedni. Pozwala nam żyć, nie? Cieszyć się też smakiem, że to On to wszystko stworzył, nie? Czemu my wszyscy, znaczy, mówię wszyscy, a tak naprawdę mam na myśli siebie, podchodzimy do jedzenia czasem jak do po prostu nie wiadomo czego, że się zje i tyle i że się tego nie celebruje. Że je się po to, żeby się nażreć, a nie jednak celebrować wspólnotę z na przykład, nie wiem, żoną. <laughs> Dobra, lecimy dalej. I w modlitwach, nie? Modlili się razem. Czyli tak, trwali w nauce apostołów, we wspólnocie, znaczy, że przybywali razem, znaczy, że też tworzyli grupę, no bo nie ma <laughs> wspólnoty bez grupy. W łamaniu chleba i w modlitwach, nie? Takie cztery wyróżniki. Dobra, jeszcze ostatni fragment na dziś. To jest list do Koryntian. Koryntian 12. Pierwszy list do Koryntian, 12 rozdział.
To przy okazji tam niedaleko już jest hymn o miłości. Ciekawe, co ma miłość wspólnego ze wspólnotą. Dobra, przejdźmy do tego. Ło, to jest długie. Dobra. 2, 42 do 47. Nie, to nie to. 12 do 27. Dobrze. 1 Koryntian, 12 rozdział, 12 do 27. Dobra. Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wszyscy bowiem w jednym duchu zostaliśmy ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało, czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscy też zostaliśmy napojeni jednym duchem. Ciało bowiem to nie jeden członek, lecz liczne członki. Jeśli by noga powiedziała, ponieważ nie jestem ręką, nie należę do ciała, czy wskutek tego rzeczywiście nie należy do ciała? Lub jeśli by ucho powiedziało, ponieważ nie jestem okiem, nie należy do ciała, czyż nie należałoby do ciała? Gdyby całe ciało było wzrokiem, gdzież byłby słuch? Lub gdyby całe było słuchem, gdzież byłoby powonienie? Lecz Bóg tak, jak chciał, stworzył różne członki, rozmieszczając każdy z nich w ciele. Gdyby całość była jednym członkiem, gdzie byłoby ciało? Tymczasem są wprawdzie liczne członki, ale jedno ciało. Nie może więc oko powiedzieć ręce: nie jesteś mi potrzebna, albo głowa nogom: nie potrzebuję was. Raczej nawet niezbędne bywają dla ciała te członki, które uchodzą za słabsze, a te, które uważamy za mało godne szacunku, tym większym obdarzamy poszanowaniem. Tak przeto szczególnie się troszczymy o przyzwoitość wstydliwych członków ciała. Gdyż wobec tych, które nie należą do wstydliwych, nie istnieje taka potrzeba. Lecz Bóg tak ukształtował nasze ciało, że zyskały więcej szacunku członki z natury mało godne czci, by nie powstawało rozdwojenie w ciele, lecz żeby poszczególne członki troszczyły się o siebie nawzajem. Tak więc gdy cierpi jeden członek, cierpią wszystkie inne członki. Podobnie gdy jednemu członkowi okazywane jest poszanowanie, współradują się wszystkie członki. Wy przeto jesteście ciałem Chrystusa i poszczególnymi Jego członkami.
Dobra. No. O czym to traktuję? W ogóle Pismo Święte, Kościół często porównuje, nie tylko porównuje, ale mówi o tym, że wspólnota Kościoła, wspólnota Boża, ludu Bożego, tak dalej, jest ciałem Chrystusa. I nawet jak jakiś członek stwierdzi, że nie jest, jest. No tak przynajmniej mówi Pismo Święte, nie? O co chodzi? Wszyscy mamy inne rzeczy do spełnienia, ale wszyscy mamy jeden cel, którym jest Bóg. Jest zbawienie, jest świętość, jest bycie jednością z Chrystusem, nie? I właśnie ten jeden cel nas złączy. Każdy może mieć inną drogę, ale ten cel nas łączy w jedną wspólnotę, w ciało Chrystusa. Nie? No. Dobra. Myślę, że to wszystko, jeśli idzie o Pismo Święte. Generalnie doczytajcie sobie, często jest właśnie o tym, że jesteśmy członkami. Pomyślcie w zasadzie, o co chodzi z tymi członkami, nie? Ja często lubię porównywać to na przykład do części samochodu, że jak jedna się rozwali, to potem zaczynają się rozwalać wszystkie. I to tak działa. Z komputerem jest podobnie. To są takie typy właśnie tego, jak to wszystko działa między nami a Bogiem. Okej, dobra. Zobaczmy, co dalej. Co wy twierdzicie na temat wspólnoty? Tak sobie pozwoliłem tutaj wyszczególnić wszystkie komentarze, o które prosiłem. Więc tak, czym jest wspólnota? Animator Urszak, ciekawe kto to, mówi, to ja i ty. Relacja, prawda? Ja i ty już tworzymy wspólnotę. Relacja dwóch osób to też wspólnota. Trzech to może nawet być Bóg. <laughs> No, relacja trzech osób bożych. Dobra. Oliwia mówi, dzielimy się wspólnie żarciem. I to jest to, o czym mówiłem. I to nie chodzi o to, że jednego stać, drugiego nie stać, więc je tylko jeden, nie? Tylko chodzi o to, że wszyscy się dzielimy, nie? To jest piękne. Tym ma być wspólnota. Jak się ktoś nie dzieli, no. Dobra. Wspólnota to grupa mająca wspólny cel i działająca na jakimś wspólnym terenie. Tak twierdzi Kasia. Dużo wspólnego tutaj ma z moim myśleniem. Wspólny cel i działająca na jakimś wspólnym terenie. Czasem teren może być astralny. <laughs> W sumie tworzymy wszyscy razem wspólnotę jako Kościół, choćby przez to, że modlimy się razem, nie msze i tak dalej, że to jest tak ujednolicone i to już samo sprawia, że jesteśmy wspólnotą, że robimy to samo. Nie wszyscy jesteśmy w tym samym miejscu, chyba że po prostu zawęzimy to do ziemia. <laughs> Dobra. No, ale rozumiem, co miała Kasia oczywiście na myśli. I doceniam. Dobra, tutaj jest mój komentarz, to sobie go na razie odłożę. Dycz powiedział, że wspólnota to my. No, patrzcie, jakie to jest piękne, że Olek napisał to ja i ty, a Dycz napisał to my. I patrzcie, wspólnota to jest wtedy, kiedy ja i ty jest oddzielne, ale jest zarazem razem my, nie? W sensie nie jest wspólnotą coś, co sprawia, że jest się nierozłącznym z kimś innym, nie? W sensie, że jest się ubezwłasnowolnionym. To nie jest wspólnota. Musi być to ja i ty, ale musi być też my. Dobra. Daria napisała, wspólnota to ludzie, którzy wzajemnie się wspierają. No bez wsparcia wzajemnego to wątpię, żeby wspólnota mogła zaistnieć. Właśnie patrzcie, jak dużo jest wyróżników, które sprawiają, że grupa staje się wspólnotą i bez czego ta grupa nie jest wspólnotą. Jak dużo jest tych haczyków, które trzeba spełnić. Dobra. Julia. Wspólnota to grono kochających się ludzi. No, pięknie to opisałaś, Julia, pięknie. No i myślę, że to będzie też, to jest też ważne, ponieważ chciałbym, żeby następny piątek, następny odcinek był w temacie miłości. To będzie trudny temat, ale mam nadzieję, że go dobrze zrealizujemy. Dobra. Emilia Brajlich. Wspólnota to zbiór ludzi, przy których czujesz się bezpiecznie i możesz na nich polegać. To też jest świetny opis wspólnoty. Czujesz się bezpiecznie. <laughs> Jakbyś się czuł niebezpiecznie, to ja nie wiem, czy ja bym chciał być w takiej grupie, a co dopiero w wspólnocie. No ale czasem tak jest. No i mój znajomy Mateusz napisał: wspólnota kojarzy mi się z wieczernikiem. Tam, gdzie wszyscy są braćmi, wszystko jest wspólne i każdy na każdym może polegać. To fajnie podsumowuje to wszystko, co powiedzieliśmy, myślę sobie. Dobra, patrzę, że czas nam leci. A zatem przejdźmy sobie dalej. Co mówi Kościół o wspólnocie? To będziemy lądować. Pozwoliłem sobie przewertować KKK. Kto nie wie, co to jest KKK, niech się douczy. Tylko dla takich, co są wtajemniczeni. Dobra.
Parę tutaj właśnie ustępów z KKK wam przeczytam. Wszyscy ludzie są wezwani do tego samego celu, którym jest sam Bóg. Istnieje pewne podobieństwo między jednością osób boskich a braterstwem, jakie ludzie powinni stworzyć między sobą, w prawdzie i miłości. Miłość bliźniego jest nieodłączna od miłości Boga. Osoba ludzka potrzebuje życia społecznego. Nie jest ono dla niej czymś dodanym, lecz jest wymogiem jej natury. Przez wymianę z innymi, wzajemną służbę i dialog z braćmi, człowiek rozwija wszystkie swoje możliwości. W ten sposób odpowiada na swoje powołanie. Dobra. Każdą wspólnotę określa jej cel, a w konsekwencji rządzi się ona własnymi regułami. Zasadą bowiem podmiotem i celem wszystkich instytucji społecznych jest i powinna być osoba ludzka. No. Czyli powinniśmy we wspólnocie nie skupiać się na byle czym, tylko na sobie nawzajem, na osobach ludzkich, prawda? Nie? No. Jest jeszcze wiele rzeczy, które mógłbym powiedzieć na temat wspólnoty, ale myślę, że w pewnym momencie zacząłbym gadać o sobie, a nie o tym, co jest ważne. Myślę, że w tych 20 minutach zawarliśmy jakieś takie meritum na temat tego, czym jest wspólnota, nie? I powiem wam tak. Jezus Chrystus powołuje was do swojej wspólnoty. W zasadzie jesteście już w niej, ale On was zawsze powołuje do niej. Dla mnie, tak przy okazji powiem, czym dla mnie jest wspólnota. Dla mnie jest to rodzina. Ja nie pojmuję rodziny tylko tak wyłącznie więzy krwi i tak dalej, choć oczywiście to jest najważniejsza wspólnota, w której powinienem działać. Taka najbliższa sercu po prostu. Ale chciałbym poszerzyć właśnie tą swoją rodzinę o wspólnotę Kościoła. W ogóle o wspólnotę wszystkich ludzi na świecie, to w ogóle byłoby super. No. Także myślę, że to jest taki cel. Celem jest wspólnota. Uświęcić się we wspólnocie. Pokochać ludzi. Stworzyć razem rodzinę. No, z tym was zostawiam. A co wam daje wspólnota? Zastanówcie się sami ze sobą, a widzimy się za tydzień. Cześć.